Spokojnie, spokojnie.
Uważaj na cepę, nie bijemy się, nie bijemy się.
Lewą, tak, lewą ręką.
Od razu. Próbuj obalić.
Gaz, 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 gaz.
Ale co gaz, bijemy.
Kontrola, Sławek. Pod pachę, rozpatrz go.
Pięknie.
Rozpatrz go, rozpatrz go, Sławek.
Pozycja, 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 pozycja najpierw.
Rozpatrz go.
Pozycja, rozpłaszcz go, rozpłaszcz go, tak jest.
Rozpatrz go.
I pozycja, beton.
Tak jest.
Beton najpierw, najpierw beton,
Nie daj się tego zrzucić, Sławek.
Broda nisko, broda nisko.
pozycja.
Obróć się.
Broda nisko!
Najpierw pozycja, trzymaj, niech się męczy, niech
Broda nisko, obróć się. Wstawaj.
Nie możesz spaść, nie możesz tego spaść,
się tam
Dupa do
Sławek.
Nie możesz spaść, Sławek.
góry. Dupa do góry.
Niech się wierci. Nie, tak, ale zaznaczaj.
Dupa do góry, wstawaj. Na nogi.
Sławek, rozpatrz go!
Wstawaj na nogi.
Rozpłaszcz go, rozpłaszcz go.
Wstawaj na nogi. Dupa do góry.
Haki pod pachy i rozpłaszcz. Rozpłaszcz, tak jest.
Dupa do góry, wstawaj na nogi.
Niech się wierci tam, niech się męczy.
Dupa do góry, wstawaj na nogi.
Haki pod pachy, włóż haki.
Tak, złap rękę i go ściągnij.
Rozpłaszcz go, Sławek, rozpłaszcz.
Za głowę go ściągnij.
Do walki na macie finałowej numer 36
Nie możesz tego stracić, Sławek.
Obróć się.
przygotowują się Bednarek Dariusz i Zioła Filip.
Rzuć go z siebie. Rzuć go z siebie.
Wepnij łapy pod pachy.
Obróć się.
Szukaj haka.
Wstawaj na...
Uważaj, pozycję najpierw, uważaj, nie daj się odrzucić.
Wstawaj! Na stopy! Na stopy wstań!
Popraw pozycję, popraw pozycję, Sławek.
Wstawaj na stopy! Dupa do góry, wstawaj na stopy!
Sławek, popraw pozycję, ładnie, tak jest, nie bijemy na razie.
Obróć się! Obróć się!
Pozycja.
Rozpatrz go, rozjedź go, Sławek!
Trzymaj sobie, rozpłaszcz nogi.
Dupa do góry, wstawaj na stopy!
Włóż łapy i rozpłaszcz nogi, do środka teraz, do środka, tak
Dupa do góry, wstawaj na stopy!
Tak jest, dokładnie!
jest, tak jest. I zaznacz cios.
Obróć się, tak!
Pięknie! I beton, beton, najpierw pozycja.
Przewracaj! Uważaj! Uważaj! Przetocz go na prawo!
Poszukaj tego trójkąta, poszukaj trójkąta.
Przetocz go na prawo! Przetocz go na prawo! Hop!
Bij, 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 tak jest.
Na prawo go przetocz!
I pozycja, pozycja.
Nic nie ma!
Niżej biodra, Sławek!
Bij, bij, pozycja.
Przetocz go na prawo!
Kolanka blisko siebie!
Tak jest.
Sweep!
I nie zostaw, nie na siłę, nie na siłę.
Wypnij biodra! Wypnij biodra!
Pozycja najpierw, Sławek.
Wypnij biodra!
Biodra!
Wypnij biodra!
Biodra i pozycja. Uważaj, żeby się nie zrzucił. Pozycja najpierw, Sławek, pozycja.
Przetocz go na prawo! Na prawo go przetocz!
On nie ma siły już, on się będzie wierzgał, ale on nie ma siły.
Nic się nie dzieje!
Twoje jest, tak jest. I pozycja. I z powrotem.
Na prawo go przetocz!
I jeszcze raz pchnij.
Sweep!
Zajedź, zajedź sobie. Uderz.
Mocno, sweep!
I pozycja.
Dawaj, dynamicznie!
On nie ma siły. Nie, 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 Sławek.
Hop, tak, tak! Jeszcze na drugą!
Pozycja.
Na drugą stronę!
Najpierw pozycja, dopiero zaznaczamy.
Na drugą stronę!
Pracujemy. Zaznacz.
Na drugą stronę!
Zaznacz, zaznacz.
Sławek, dwa ciosy i kontrola! Cios, cios!
Zaznacz i kontrola. Dwa ciosy i kontrola.
Szukaj ręki tam!
Zaznacz, uderz. Uderz, kontrola.
Szukaj tej jego ręki!
I druga ręka. Uderz, uderz i zaznacz. I pozycja. Pozycja i zaznacz. Zaznacz, pozycja, kontroluj. Niech się wierci tam. Uderz, uderz, Sławek, uderz.
Rękę, wyłap mu rękę! Prawą rękę mu wyłap!
Uderz.
Wyłap rękę prawą! Wyłap mu prawą rękę!
Tak jest, pięknie. Tak jest.
I przetocz go na prawo! Wyłap mu prawą rękę i przetocz go na prawo!
On się będzie wierzgał jeszcze, niech się wierzga. I pozycja i bijemy.
Na prawo go przetocz!
Pozycja i bijemy.
Sweep!
Beton i bij. Uderz, uderz, żeby nie podszedł. Uderz, Sławek, uderz, końcowa jest.
Przetocz go na prawo!
Pozycja, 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 beton, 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 nie możesz, nie możesz. Nie możesz, weź mu nogi. Tak jest! Tak jest! Pięknie, rozpłaszcz go, rozciągnij go, rozciągnij. Rozciągaj, ręce i rozciągaj. Tak jest, tak jest! Pięknie, beton. Nie daj mu wstać. I szukaj sobie, dokładnie. Jak możemy, to zaznacz. Tak jest. Pięknie. Beton, beton najpierw, najpierw pozycja. Tak jest, zaznaczamy i bij. Uważaj, pozycję najpierw i zaznacz. Tak jest. Beton, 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 beton. On nie ma siły już się ruszać, Sławek. Bijemy, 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 Sławek, dawaj. Nie ma siły. Bij, Sławek, zaznacz i beton. Beton, beton i zaznacz. I zaznacz, i beton. Beton i zaznacz. I zerwij bij, zerwij bij, końcówkę.
W walce 42 wygrywa Wojciechowski Adam. Do walki 43 zapraszam Szenfeld Jacek, Wojciechowski Sergiusz. Do walki